O, jeju, co to jest za miejsce?
Dzisiaj mamy kolejny film.
<clears throat> Gdzie ja jestem? O, trochę dziwnie to wygląda. Jakieś lampy.
Dlaczego ja mam tyle serduszek?
A to? To świat. O, zachód słońca jest.
Nie pytajcie się, nie pytajcie się, jakby coś.
Nie pamiętam nic. Jakaś droga. Wiecie. Jakieś domy. Pamiętam jedynie, że miałem jakiś dom.
Cześć.
<clears throat> Nie pytajcie się, jestem chory. O. Kurde. Nie doskoczyłem.
Pamiętam
Co to? Co ja zrobiłem?
jak było.
Dobra. Idę spać. Co to ja mam za fioletowe?
Też jestem
Co jest? Sprawdziłem, czy to... Co to było? Nie. Chcę się przyjrzeć. Jezu, jaki że ekranu.
Dzięki.
Jak ja wyglądam?
Jak ja wyglądam?
Co jest?
Co jest?
Ale dziwnie.
Ja jestem mniejszy.
Jezu, nie spodziewałem się tego. A i dlaczego mam tyle serduszek? Przecież tyle nie można mieć w Minecrafcie. Jakieś dziwne to wszystko jest. Nie, to już nie Enderman. <coughs>
To jest
McDonald? To jest chyba...
McDonald's.
Tak, McDonald. A to co to za domek?
A to co to?
Co to za domek jest?
No to nie wiem chyba.
Fajnie, że niczego nie ma na serwerze, ale co to za domek? Jezu, znowu to. Dobra, wchodzę do góry.
Znalazłem siekierę.
Jaka skrzynka. No kurde.
To ona coś takiego zrobi.
Szmaragd. O. Dobra, nic mi nie zabiera. Ale co się działo? Co się działo? No, ja prawie nic nie pamiętam.
Co to jest to miejsce?
Szczególnie ten czerwony budynek, co tam był wcześniej.
Nie wiem, co to za miejsce nawet.
O. Zabiję cię. No wiesz, już mało HP. Kurde, do wody wpadł. A, zginął. Dobra, co to jest za miejsce? Na poważnie to biorę. <clears throat> Jakaś mapa. Dobra.
Coś się działo.
Idę sobie. Chyba gdzieś. Nie wiem, wszystko jest to takie dziwne.
Ale wciąż nie umiem sobie wytłumaczyć, co to jest za miejsce. Bo ja nie wiem.
Dobra. Ale co się działo? No bo ja serio nie wiem. Jezu, to jest jakieś dziwne.
To serio dziwne.
Na serio dziwne. Dobra. Kurde, gdzie ja idę? Baguję się. Nie no. Kurde. Dobra, chyba serio gdzieś idę. Bo tak to trochę nudne.
No to dziwne.
Jest.
Co to?
Nie. Jezu. Jakiś Grimace Shake mam skina. To jest bardzo dziwne akurat. Ale tak mega, mega dziwne.
Ja chciałbym wiedzieć, co się dzieje przez stare pudełko.
Więc nie fajnie. Ale dobra, co by tu zrobić?
Co to było? Chyba sobie gdzieś pójdę. Pamiętam jedynie swój domek.
Co to jest w tym miejscu?
I McDonalda. I pamiętam, że też stworzyłem jakąś wioskę drugą. Ale nie wiem, gdzie ona jest.
Pokażę się trochę.
Mam już tak powoli mało jedzonka, ale dobra, sobie gdzieś idę. To co to jest? No kurde, znowu to ono, znowu. Jeszcze!
A to?
O, ty, jaki domek. To jest ta woda w ogóle leci.
Nie no, fajnie jest to wygląda.
Aha, znikł. No, dobra. Fajnie to wygląda w ogóle. Idę sobie dalej. Dwa jedzonka? Ty. Bo jak się ma trzy, to nie można biegać, a ja biegam na dwa.
Ty, to jest normalne, bo po prostu trzy jedzonka to już nie można było biegać, a ja to biegam.
Co jest? Niemożliwe. Jakiś bar, czy co? Na jednym. Kurde, mi już jedno zostało. Więc słabo.
Kurde, tracę HP. Mam zero. Trzeba coś zrobić.
Ja ginę.
No nie, co ja zrobiłem? <coughs> Szybko to biorę, szybko, szybko. Gdzie jest wiadro? O tu. Dobra, dobra, szybko biorę to. Muszę dojść do wioski, zanim zginę. Biegnąć. Tyle, ile będę miał sił. Szybko, szybko. O! Nie, nie ginę. Już będę ginął. O, żyję wodę. Wiem, to ja żyję. <coughs> Szybko, szybko. Nie, Enderman jeszcze. No ale mnie nie zaatakował na szczęście. Hehe. Szybko, bo ginę. Nie. Nie. Czy ja coś się tam... Nie. Nie.